Budżet dla miasta i gminy Wojnicz został uchwalony w grudniu ubiegłego roku. Na ostatniej Radzie Gminy radni wraz z burmistrzem zajmowali się projektami wodociągów między innymi Dębiny i Milówki. Jednak to nie wszystkie inwestycje zaplanowane na dwa tysiące piętnasty rok. Niektóre będą realizowane w ciągu trwania kadencji samorządu.
Budżet dosyć został uchwalony w grudniu zeszłego roku, specjalnych poprawek nie mamy. Poszliśmy w kierunku przede wszystkim projekty, z, z wykonania projektów, jeżeli chodzi odnośnie wodociągowania miejscowości Dębina, Milówka. Chcemy po prostu stworzyć jeszcze projekty, czekając na fundusze unijne, żebyśmy mieli gotowe projekty na modernizację czy po prostu termoizolację szkół, budynków gminnych dokładnie, bo tu i przedszkola chodzą w te. No a naj, najważniejszym naszym tym punktem jest właśnie, jeżeli chodzi o wodociągowanie naszych miejscowości. Nie może być tak, żeby, żeby byliśmy bez wody, a jakby nie było dwudziesty pierwszy wiek.
Jak podkreśla burmistrz, w gminie są miejscowości, które nie są zaopatrzone w bieżącą wodę. To jest niedopuszczalne w dwudziestym pierwszym wieku, mówi Tadeusz Bąk.
Przede wszystkim Dębina Łętowska kompletnie już jest bez wody, Milówka, Sukmanie, Olszyny, jeszcze jest część Wojnicza, także naprawdę mamy inwestycji na cztery lata bardzo dużo, jeżeli chodzi o wodociągowanie. Nie zapominając, jeżeli się okażą fundusze unijne, że będziemy też i kanalizować w miarę możliwości, ale na pewno nie będzie to na siłę po prostu, jeżeli się okażą fundusze unijne, to zaraz będziemy je chcieli wykorzystać i, i te inwestycje robić.
Kolejną ważną inwestycją jest kanalizowanie gminy, jednak aby ta inwestycja mogła być realizowana, miasto Wojnicz musi być skanalizowane przynajmniej w dziewięćdziesięciu procentach.
Ale jeżeli dokończymy to kanalizowanie Wojnicza w tych dwie ulice, które mamy, to w dziewięćdziesięciu procentach będzie Wojnicz skanalizowany. I wtedy dopiero będziemy wychodzić na zewnątrz poszczególne sołectwa sąsiadujące oczywiście z miastem, gminą Wojnicz. Inwestycji to mamy bardzo dużo, tylko dopiero teraz w, w nowym roku, w przyszłym chyba tygodniu już usiądziemy po prostu w gminie i określimy sobie takie cele strategiczne, bo powiem pani szczerze, że jest bardzo dużo robót. Chcemy parking przepiękny zrobić, żeby, od, żeby samochody, które stoją na rynku, po prostu przenieść na ten parking nowo zbudowany. Mamy Pałac Dąbskich kupiony, ale to są naprawdę wielkie inwestycje, ale też chcielibyśmy się nad tym po prostu zastanowić, jakie przeznaczenie, zapytamy o to mieszkańców przede wszystkim, ale jakie przeznaczenie i też zacząć starać się o pieniądze, żeby po prostu nie ulegało to dewastacji i rujnowaniu, bo wiemy, w jakim stanie to wszystko jest. Oprócz tego mamy jeszcze sprawy Tej termoizolacji szkół i budynków, one wewnątrz, o ile są jeszcze dosyć takie znośne i ładne, to natomiast wymiana okien, elewacja, takie inne rzeczy mają wiele do życzenia. Chcielibyśmy po prostu to wszystko uporządkować, ale to, tak jak powiedziałem, usiądziemy i określimy, co w pierwszej kolejności.